Widzowie. Chciałem tylko powiedzieć, um, jak ktoś da dobry komentarz, to nagram odcinek z kamerką. I to będzie live, który pojawi się w sobotę, tak jak mówiłem na moich starych filmach i pierwszych filmach. Live pojawi się w sobotę. Będą ustaliłem teraz, że live co dwa tygodnie, czyli w tym tygodniu będzie w sobotę live. No chyba, że nie będę miał czasu, to, się, to pojawi się w niedzielę albo poniedziałek. No dobrze, pojawi się o godzinie szesnastej, siedemnastej. I będzie to live z kamerką. Więc jeśli chcecie być na moim live'ie, musicie... Nie no, nie musicie, ale możecie subskrybować mój kanał. Wbi... Ważna zasada. Musicie wbić do mojego klubu, Klub Koksiaczka. To dodam fajny opis. I będą gierki z moimi kolegami też. Więc zapraszam dołączać do klubu. No, tylko to chciałem powiedzieć.